Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Nie udało mi się zrobić czytania tygodniowego, ale nie ma tego złego, ponieważ myślę, że dobrze by było zrobić energię dnia na cały ten tydzień, każdego dnia oddzielnie. Będę wyciągała jedną kartę albo więcej, zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy, jak to będzie, bo robię to tak troszkę pod wpływem natchnienia <laughs> i impulsu. I będziemy tutaj na co dzień radzić się i obserwować energetykę dnia. W tym tygodniu mamy kwadraturę Marsa do Plutona w znakach stałych, na samym początku znaków stałych. Jeżeli macie jakieś planety bądź jesteście urodzeni na początku znaków stałych, to czy to jest Słońce, czy tutaj są jakieś planety osobiste, czy osie waszego horoskopu znajdują się na początku znaków stałych, to znaczy Lew, Wodnik, Skorpion i Byk. To tutaj może się podziać, to może być bardzo ważny dla Was tydzień, dlatego miejcie oczy dookoła głowy. Poprzedni tydzień na pewno też już dał się we znaki pod tym kątem. Kwadratura Marsa i Plutona to jest dosyć agresywna energia, to jest walka o władzę, walka o posiadanie, to jest taka chęć zaznaczenia dominacji. Możemy z tym właśnie się spotykać w tym tygodniu, ale tak jak powiedziałam, to nie dotyczy bezpośrednio każdego w tym samym natężeniu. Szczególnie osoby, które mają coś na początku znaków stałych. Coś, to znaczy, tak jak powiedziałam, światła, czyli Słońce, Księżyc, planety osobiste, Mars, Wenus, Merkury. Jeżeli macie osie horoskopu, to medium celi, ascendent, descendent, imum celi, to może bardziej Was dotykać. Dobrze, dzisiaj mamy 10 czerwca. 10 czerwca i mamy poniedziałek. Zobaczmy, jaka jest energia tego dnia. Jaka jest energia tego dnia? Talia, której używam, to jest tarot Original Rider-Waite-Smith, kupiony na sklepie Orgone, wybaczcie, ja nie do końca nie wiem, jak to się wymawia. Kiedyś dostałam ze sklepu tamtego właśnie w prezencie talię, pokazywałam Wam. I też w opisie tego filmu macie link do tego sklepu, jeżeli macie ochotę sobie kupić jakieś karty, to polecam. 10 czerwca, poniedziałek. Zobaczmy, jaka jest energetyka tego dnia. U mnie pogoda jest ciekawa.
Nie ma w ogóle słońca dzisiaj. A jak u Was? Jak u Was pogoda? Jak Wam dzień mija? Energia tego dnia. Zobaczcie, mamy tutaj pazia buław, więc pomimo, że nie jest tutaj zbyt słonecznie i zbyt jakoś tak zachęcająco może do zabaw, to jest dosyć tutaj zabawna energia. Energia, która zachęca do eksploracji, szukania innych dróg, nowych ścieżek, rozpoznania jakiejś takiej pasji, chęci zabawy, chęci odkrywania w samym sobie. Pod spodem mamy szóstkę buław i te karty tutaj, trójka mieczy, kochankowie jeszcze pod spodem, ale chyba ograniczę się do tej szóstki dzisiaj, jakoś tak czuję. Te karty nam pokazują, że na pewno jest tutaj dużo ognia, dużo chęci właśnie odkrywania, ale też wygrywania. Zyskamy najwięcej, jeżeli będziemy aktywni, jeżeli nie będziemy się poddawać. Tutaj jest troszkę taka chęć wysiłkowego osiągnięcia celu. Postawienia na swoim za wszelką cenę. Paź buław w swoim cieniu jest dosyć przemocową, dosyć ordynarną postawą, dosyć taką bezczelną w takim cieniu i w negatywnym sensie. Czasami ta bezczelność jest pozytywna i wcale nie ma co aż tak się zrzymać na nią, ale tutaj w cieniu to jest naprawdę dosyć nieprzyjemna energia. Na zasadzie takiej zrobię to, na co mam ochotę, nie bacząc na konsekwencje, nie bacząc na to, jak ktoś inny się z tym poczuje. Nieważne. Ważne jest, żebym ja tutaj czuł się dobrze, czuła się dobrze. Poza tym, jeżeli będziemy próbować nowych rozwiązań, innowacyjnych, będziemy ciekawi, będziemy odważni, będziemy łapać okazję, chwytać, z optymizmem podchodzić do różnych sytuacji, zyskamy na tym. Więc tego dnia bardzo Was zachęcam, byście troszeczkę tutaj postawili właśnie na odważne, na brawurowe, na optymistyczne podejście do nowych sytuacji. Próbujcie nowych rzeczy, nowych technik, nowych możliwości. Możecie ubrać się w jakiś sposób ekstrawagancki dosyć. Możecie wyjść z jakąś propozycją do drugiej osoby. Wtedy najwięcej zyskujemy. Przestrzegam przed tym, żeby nie nadużyć drugiej osoby, bo w tej sytuacji jest taka Takie ryzyko, że moglibyśmy zrobić coś nie myśląc o drugiej osobie, postawić ją w niekomfortowej sytuacji. Celowo albo niecelowo. Tutaj już wiecie, różne są sytuacje. Jeden zrobi to, bo po prostu nie pomyśli o tym, że może kogoś postawić w trudnym położeniu, a inny będzie miał tego świadomość, ale będzie miał to gdzieś po prostu, no nie? Jeżeli inni was stawiają w trudnym położeniu, pamiętajcie, że zawsze macie prawo się rozmyślić, zawsze macie prawo odmówić, zawsze macie prawo wyjść, zawsze macie prawo powiedzieć, mi to do końca nie odpowiada, mi to do końca nie pasuje. Także tutaj miejmy na względzie uczucia innych ludzi. Dołożymy jeszcze jedną kartę rady, wskazówkę na ten dzień. Dwójka mieczy. Rozwaga, rozsądek jest tutaj bardzo ważny, no bo to nie jest tak, że paź buław nie ma w ogóle w sobie ani trochę rozsądku. Trzeba wiedzieć, w jakiej sytuacji właśnie próba pójścia nową drogą, innowacja, ekstrawagancja jest nieszkodliwa, a w jakiej sytuacji ona może być już ryzykowna, szkodliwa, nieprzyjemna, nieprzyjazna, właśnie taka ryzykowna, wręcz bym powiedziała na granicy albo przyzwoitości, albo na granicy bezpieczeństwa. No bo wyobraźmy sobie sytuację dosyć trywialną, kiedy zakładamy, nie wiem, wysokie buty, szpilki, no nie? Nie biorąc pod uwagę, że będziemy iść po błocie albo po bardzo śliskiej nawierzchni. Teraz patrzę przez okno, pada deszcz, tak sobie o tym pomyślałam. I wiecie, może to jest widowiskowe, może to jest spektakularne, może dzięki temu czuję się ładna, czuję się atrakcyjna, może ktoś zwraca na mnie uwagę, no ale co z tego, jak ja się wykopyrtnę na pierwszym zakręcie, no nie? I to stanie się już naprawdę i niebezpieczne, i niezbyt atrakcyjne. Więc to jest taka trywialna sytuacja, ale też bym tutaj powiedziała, byśmy nie dali się zwieść próżności dzisiaj z jakiegoś powodu. Zastanówmy się. Zabawa też w granicach rozsądku tutaj dzisiaj, bo możemy mieć takie przyjemności, przyjemne wydarzenia, przyjemne spotkania z innymi też, zaproszenia, okazje, wycieczki, pomysły, no nie? Ale te karty mówią, to musi zadziać się w granicach rozsądku. Dlaczego ten rozsądek jest taki ważny dla nas dzisiaj? Jest ważne, żeby było miło, żeby było fajnie, żebyśmy nie stracili w sytuacji, która jest bardzo dobra tak naprawdę, fajna, korzystna, no nie? Byśmy nie stracili pewności siebie, tak jak ten przykład z tymi szpilkami, no wychodzi dziewczyna sobie z domu, wygląda atrakcyjnie, no nie? A potem, kiedy na przykład zmyje ją deszcz i spływa jej makijaż z twarzy i nie wiem, ślizga się na tych wysokich obcasach, no to już traci pewność siebie. To jest takie... No i głupio się na to patrzy i człowiekowi jest głupio w takiej sytuacji, no nie?
Więc dlatego miejmy taką dozę rozsądku, by nie przeholować, by coś, co jest nieszkodliwe, niegroźne, fajne, rozrywkowe, przyjemne, nie zamieniło się w coś przykrego, nieapetycznego, no nie. Też dzisiaj zwróciłabym uwagę na to, byśmy postarali się utrzymać takie umiarkowanie w jedzeniu, w piciu, w zabawie, w sporcie, bo możemy troszeczkę dzisiaj przeholować. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za to spotkanie. Mam nadzieję, że miło spędzacie czas. Mam nadzieję, że ten tydzień cały właśnie spędzimy na takim czytaniu kart na dany dzień. Miło mi Was przy poniedziałku gościć u siebie na kanale. Cieszę się, że włączyliście ten filmik. Za wszystkie subskrypcje dziękuję. Widzę, że są nowi widzowie, więc bardzo miło mi Was gościć na kanale. Rozpoczynamy tygodniowy maraton czytania energii dnia. Buziaczki, miłego dnia, do usłyszenia jutro.